Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasze święta rozpoczyna. Kochani, kocha, kolejny prezent pod choinkę e, dla was specjalnie. Pierwszy filmik był e, związany z kartą Tarota dla każdego znaku zodiaku na te święta, a teraz energia anielska, kochani. Przygotowałam dla was przesłanie anielskie i anielską odpowiedź. Zaczynamy od baranka. Jakie masz przesłanie? Jakie przesłanie anioły e, tobie ślą? Przewodnictwo godne zaufania. Drogi baranku, podczas świąt e, warto się doradzić, poradzić komuś. Przewodnictwo godne zaufania to osoba, e, która wskaże ci tak naprawdę drogę. Czyli co? Masz jakiś problem, nie zostawaj e, z tym sam. Po to masz przyjaciół czy rodzinę, żeby ci pomogli. Także co dwie głowy to nie jedna. Teraz anielska odpowiedź. Zadaj sobie pytanie, drogi baranie, i zobaczymy, jaka będzie dla ciebie odpowiedź. Spytaj swoje anioły. Byk, twoje przesłanie? Dawanie i przyjmowanie. Piękne przesłanie, drogi byku. To jest taka karta, takie przesłanie dla ciebie, żebyś zwrócił uwagę, czy faktycznie w twojej relacji, czy damsko-męskiej, czy w ogóle w relacji z ludźmi jest coś takiego jak równe branie i dawanie. Bo jeżeli ty dajesz więcej, a partner lub przyjaciółka lub wspólnik daje mniej, to już mamy energię troszeczkę rozchwianą. Ważne jest, kochani, żeby w każdej relacji było równe branie i dawanie. Wtedy ta relacja wyjdzie. Takie dla ciebie przesłanie. Zwróć po prostu na to uwagę, czy faktycznie ktoś cię czasem nie wykorzystuje, albo dajesz po prostu za dużo, albo ktoś daje ci za dużo, a ty się nie starasz, nie angażujesz. Zastanów się, czy to ma sens. Zadaj sobie teraz pytanie, drogi byku. Okazja. Taka odpowiedź. Bliźniak. Dla ciebie przesłanie od aniołów. Amor, karta miłości. Drogi bliźniaku, otwórz się na miłość, otwórz swoje serce na miłość. E, kup sobie różowy kwarc, noś go, pal różowe świece, wspieraj się różowym kolorem. E, to jest twoje przesłanie. Kochaj i pozwól siebie kochać. Zadaj sobie teraz pytanie. Poproś innych o wsparcie. Taką dostałeś odpowiedź na twoje pytanie. Więc może warto się kogoś poradzić.
Rak. Dla ciebie przesłanie. Uwolnij się i poddaj się. Piękne przesłanie, drogi raku. Może coś cię trapi, coś cię męczy, za bardzo się skupiasz na jakiejś rzeczy, na jakimś problemie. E, po co? Zostaw to. Zostaw to. E, czasami warto odpuścić, a później dzieją się cuda. Zadaj sobie pytanie do kart. Odpowiedź jest zaczekaj. No właśnie. Dokładnie. Czasem warto puścić pewne rzeczy, niech się toczą swoim rytmem. Lew. Skup się na służbie. Piękne przesłanie dla ciebie, drogi lewku. Skup się na służbie, na swojej pracy, na swoich pasjach, na tym, czym się znasz, co jest tak naprawdę dla ciebie ważne. E, a nie rozpraszaj się ludźmi, którzy nie są dla ciebie dobrzy, czy rzeczami, na które tak naprawdę nie masz wpływu. Zadaj pytanie kartom. Odpowiedź: idealny moment. Pięknie. Panna. Przesłanie: nagradzaj się. Piękna karta, droga, droga panno. Ile ty już robisz dla innych? E, a kiedy zrobisz coś dla siebie? Zastanów się, czy faktycznie siebie też tak wynagradzasz. Zrób sobie w te święta, w ten czas taki magiczny, czas tylko dla siebie. Nagrodź się. Zadaj pytanie kartom. Posłuchaj swojej intuicji. Taka odpowiedź. Waga. Karta dziecka. Droga Wago, piękne przesłanie od góry. Może zaniedbujesz swoje dzieci, może zaniedbujesz swoje wewnętrzne dziecko, jesteś zbyt poważna. Odpuść. Nagradzaj się, rób coś dla siebie. E, może dowiesz się, że ktoś z twojej rodziny spodziewa się dziecka, albo ty zdecydujesz się na to, żeby powiększyć swoją rodzinę. A jak nie, poczuj w sobie to dziecko, a zobaczysz, że będzie łatwiej. Zadaj pytanie kartom. Tak! Gratuluję. Skorpion. Przesłanie niewinność. Drogi Skorpionie, karty anielskie mówią do ciebie tak. Przestań obwiniać się za wszystko, nie miej poczucia winy. Cokolwiek cię teraz trapi, cokolwiek się wydarzyło, trudno, mleko się rozlało, tak miało być, widocznie ciebie to bolało, powiedziałeś jedno słowo za dużo, czy coś zrobiłeś. Ale jeżeli naprawdę coś przeskrobałeś, wiadomo, przeproś. Ale karty mówią nie, to nie była twoja wina. Nie bierz wszystkiego do siebie. Zadaj pytanie kartom. Poprawa zdrowia.
Strzelec. Przesłanie od aniołów. Czego pragniesz, drogi strzelcu? Właśnie, zastanów się podczas tych świąt, czego chcesz, co jest dla ciebie ważne. E, nie możesz zadowolić wszystkich. Nie da się. Najbardziej zrób dla siebie dobrze. Zrób tak naprawdę sobie, kochany strzelcu, dobrze. Spełniaj swoje marzenia. Rób to, na co masz ochotę, co czujesz w serduchu. Zadaj pytanie kartą. Nie przestawaj. Widzisz? Nie przestawaj wierzyć w marzenia. Tylko ty wiesz, co jest dla ciebie dobre. Koziorożec, przesłanie, pozwól przeszłości odejść. To, co złe, to już jest za tobą. Czy byłeś w jakiejś toksycznej relacji, która się nie udała, czy kogoś pożegnałeś, czy po prostu z pracy musiałeś odejść i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu już za tobą. Uwolnij się i idź do przodu. Nie wracaj do przeszłości, kochanie. Ważne jest to, co jest tu i teraz. Wczorajszego dnia, kochanie, nie ma. Musimy o tym zapomnieć i iść do przodu. Zadaj pytanie kartą. Nie. No, czyli jeżeli pytałeś, tak mi teraz przyszło do głowy, czy twój poprzedni partner wróci? Nie. Nie wiem, tak poczułam. Wodnik. Przesłanie, świeże powietrze. Właśnie, drogi wodniku. Powietrze, jesteś znakiem powietrza. Świeże powietrze, więcej kontaktu z naturą, ale też to jest nowe wyzwanie, nowe pomysły, nowe działanie. E, ty musisz się, wodniku, rozwijać. Kontakt z naturą cię uzdrowi. Wyjedź gdzieś, po prostu. Zadaj pytanie kartą. Istnieje coś lepszego. Dokładnie. Rybki, przesłanie, praca z energią. Właśnie, drogie ryby. Afirmujemy, tworzymy, manifestujemy, pracujemy z kamieniami, z afirmacjami. To, co, kochani, wysyłamy do góry, to dostajemy. Bądźmy pozytywni. Zadaj pytanie kartą, droga rybko. Sytuacja się polepszy. Widzisz? Polepszy się, jak zaczniesz w to wierzyć i manifestować. Kochani, jeżeli my wstaniemy e, rano z takim uśmiechem, z werwą, powiemy, ten dzień będzie cudowny, piękny, może będzie. Na pewno będzie lepiej niż jak powiemy, wszystko jest bez sensu, prawda? My musimy wzmacniać swoją energię, a nie ją obniżać. Dobrze, kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt, pełnych miłości, anielskiej energii i optymizmu. Pozdrawiam serdecznie, wróżka Kamila.